Siema, siema, witam was serdecznie po dłuższej przerwie. Ha, trzy dni, cztery, jakoś tak. Wczoraj miałem wolne, ale były inne plany, a i nastrój też był nie taki jak trzeba. No, myślę, że się dzisiaj o tym dowiecie, co się takiego stało. Ja w tej chwili was serdecznie zapraszam na odcinek. Oczywiście zieleninka i owocki dla papug. No co? Trzeba dbać. Bo jak się dba, tak się ma. Pozdrawiam i do zobaczenia za chwilę. Oczywiście kurkom też się kilka rzeczy dostanie. Z powodu tego, że niestety wróble zainteresowały się y, moim szpinakiem. Musiałem go zebrać wcześniej niż myślałem, y, więc szpinak po prostu jako przekąska, tak jak ja mówiłem, u mnie to nie jest jakieś ich podstawowe źródło jedzenia. To są ich przekąski, które bardzo lubią. Dlatego je dostają. Yy, też tego nie mam Bóg wie ile zasadzonego. Po prostu, żeby miały trochę zieleniny. Takiej innej. Jak widzicie, e, smakuje mi to. Bardzo. E, dobra, pierw je nakarmimy, bo że tak powiem będzie mi wygodniej. Tu papugi dostały w sumie na zieleninę na talerzu, ale nie zapominajmy, że tu mamy też przepiórki, które z chęcią też skorzystają z usług szpinaku maszczu, dziadzie. E, to tak, pierw zejdziemy sobie tu. Popatrzycie hita. E, tu zaraz do tego bujnego środowiska z boku przejdziemy. A tu, moi drodzy, mamy kwokę. Kwokę. Jeszcze niedawno, w sumie dalej siedzi ze swoim dzieciakiem. E, ale już siedzi dumnie cztery jaja, cztery dni na jajkach. Więc jest dobrze. Jej dziecko jest bezpańskie. <laughs> Jak ja to mówię w tej chwili, znaczy bezpańskie. Ono nie jest tak do końca bezpańskie, bo w sumie jego prawidłowa mama się nim opiekuje.
Więc bezpańskie to one nie jest. No i ciotki w ogóle nie są agresywne w stosunku do niej, ogarnęły się życiowo, więc jest wszystko w porządku. Tu mamy wylęk yy, skończony. Zeszły, ja tu kompletnie nie wiedziałem, kiedy te kury yy, w sumie będą miały młode, czy nie. Ile? I tak naprawdę okazało się, że trzy jajka były niezalężone, czy cztery. No i mamy jedenaście maluchów. No ale niestety, tak jak myślałem, kwoka, która wcześniej, jak dobrze wiecie, przesadzałem ją z jajek, no niestety, jakby to powiedzieć, zeszła, więc jajka podłożyłem po prostu właśnie pod tą kwokę, więc maluchy mają, śpią sobie na dworze. A co? Jednak w sumie teraz jest ciepło tak naprawdę, jest dosyć fajna pogoda. No niestety zdradziecko, bo podobno jutro ma być gorzej, ale zobaczymy. W tej chwili jest fajnie, przyjemnie. Tutaj ten pan, niestety, jego pani znowu, znowu usiadła. Powiem tak, yy, usiadła i szczerze mówiąc, yy, dam jej tą próbę. Z tego powodu, że po prostu kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, jak to się mówi. Yy, tutaj banda yy, straceńców, <laughs> jak ja to mówię. Dwie kwoki już się odkwoczyły. Już się odkwoczyły, już młode próbują na grzędach. Wczoraj awantura była wieczorem, bo chciały do mamy, a mama nie chciała zejść. Tam jedna kwoka siedzi. Yy, ale ogarnie, no macie, do, dam wam tej zieleniny. Tego co możecie jeść, ile wlezie. Proszę. Korzystają. Niech jedzą. No niestety muszę coś wykombinować, bo te kruki i wrony dalej tu siedzą, niestety. Więc no wypuszczenie maluchów to by była zbrodnia. To by był wyrok śmierci dla nich. Więc trzeba coś tu będzie kombinować. Tu mamy nadal piątkę? Była przynajmniej piątka. A jest piątka. Tak jak było, piątka jest. I w sumie tu ta kura druga zeszła z jajek, a ona tak średnio się maluchami opiekuje. Na szczęście w nocy z nimi śpi, więc to jest dla mnie takie najważniejsze. Choć ta piątki to tu dogrzewać, to tu nie ma za bardzo co. Tam śpią też trzy kwoki, śpią na dworze, więc grzeją idealnie. Jak ja to mówię. Wczoraj był też dzień budów. Budowy, budowy. Trochę sobie pobudowałem. Zaraz wam pokażę co i jak, tylko mówię. Pierw się pozbędę balastu.
W sensie szpinaku. Gąsioły. Tak, wy też dostaniecie. One tutaj dostały wczoraj też, bo sprzątałem kwokom, więc żeby nie marnować ziaren, te truciny właśnie poleciały do kur, niosek, a one sobie zrobią z tym, co chcą. Aha, miałem wam pokazać, gdzie siedzi bieguska. Znaczy ktoś tam się pytał. Ja pokazywałem, ale dobra, pokażę jeszcze raz. Ona siedzi na mm, rzeczach do spalenia, że tak powiem. I do wywiezienia. Ona siedzi w takim miejscu, że naprawdę gorszego sobie wybrać nie mogła. Tu. Moi drodzy, po pierwsze to jest to miejsce, gdzie pan jenot próbuje się dostać, ale już jak widzicie trawa zarosła i dawno nie próbuje. Ona siedzi tak, ja tu musiałem, żeby ją zakryć. Ona siedzi w tak gęstym miejscu, ciasnym, mało dostępnym. Próbuję ją przekupić szpinakiem. Czy ona coś tam ma? Może. Choć nie, bo wczoraj schodziło i nic tam nie było. Ale gdzieś w tym tygodniu powinny się pojawić u niej maluchy, jak i również u kaldaków. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. No macie maluchy, macie. Znaczy maluchy. O, jemy, tak, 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 tak. Masz czas. Kaczucha. Kaczucha też musi jeść, wiadomo. Jak wam szpinak smakuje? Myślę, że dobrze, co nie? Szpinak niezła sprawa. O, już. Co po, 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 po prańce. Wy to dostaniecie w łeb za te niszczenie jajek. Wchodzą do gniazd i robią po prostu rozróbę. Yeah, szpinek znika. Ja bym chciał, żeby tak trawa znikała jak ten szpinek. Bo trawę można tu wyrzucić, one i tak ją zazwyczaj olewają. Zresztą jak gęsi już ostatnim czasem. W ogóle gęsi dostały wczoraj przy okazji paśnik. E, oczywiście powyjadały z trawy co najlepsze, resztę zostawiły. Chodziło mi o to, żeby ona się nie parzyła, ta trawa. Ona jak jednak tu też trochę jest jej w dużej ilości, bo one powinny ją zjeść, a nie udawać. Yy, no właśnie, panie. Jemy. Wam tak szpinak średnio smakuje, co nie? Ale wy tak, wy maluchy to tak. Co nie? Tu choroba trochę jest, że tak powiem, mały problem. Ale powiem wam, na szczęście już jest lepiej, o wiele lepiej też słońce wyszło, pogoda się poprawiła, to inaczej jest. Prawda, Bolek? Mo- może chodź z ręki. Może z ręki zjesz. Nie, szpinak nie. Sam sobie jest szpinak. No masz! Nie? Szpinaku nie? To nie, naprawdę. Nie, no to dobra. To sobie kto inny zje. O, tu dwie hrabiny.
Siema! Siema! Z ręki jest smaczniejszy, co nie? Nie, nie, bo ty akurat jesz wszystko. Ty lubisz wszystko w porównaniu do Bolka, bo Bolek to mleczek to lubi najbardziej, prawda? Mleczek, tak? Wy sobie kąpieli zażywacie. Kąpieli sobie zażywacie. Trochę gorąco dlatego, co nie? Nagle tak przygrzewa, tak pięknie było. Chłodno. A tu po prostu takie teraz temperatury. O, papugi na wypasie widzę. Wlazły. Sprawdzić, co tam ciekawego pan rzucił. A zaraz armia straceńców, jak ja to mówię. Patrzcie na to. To są najbardziej sępowate kury w tej ekipie. Jedziemy! Nie wiadomo, gdzie by były. Jest trawa, jest impreza. Po prostu uwielbiają pod każdym względem. Szpinak i w ogóle wszystko, trawę też. To tylko by jadło i jadło i jadło. Wiadomo. Ale dla mnie to żaden problem. W sumie dla nich i dla gęsi najgłówniej chodzą po trawę, bo tak jak mówiłem, doniosek wrzucanie trawy mija się z celem, bo one dużo jej nie jedzą. A po prostu oni zaś nadrabiają, oni zawsze te resztki trawy, które nazbieram już na przykład mają je jedną dobę, czy tam dwa dni, wrzucam im i wiem, że przynajmniej zostanie to odpowiednio skonsumowane. Czyli wyjedzone wszystko. I to jest najważniejsze. Niech jedzą. Wiadomo, trawa i to wszystko, co są witaminy. O, Bolek. Jednak co, byś był, byś był zainteresowany, ale bym się wyrżnął. Proszę. Teraz będziesz jadł na złość, co nie? No. A idźcie. No dobra, ale tak już przechodząc do konsensusu, czyli do meritum. Wczoraj mnie naszło, znaczy naszło, musiało mnie nać, że tak powiem, na budowę kolejnej klatki dla królików. Yy, od piora docelowo dla królików. Ale ta kwoka na razie się przeniesie tu na dół i będę powoli próbował puszczać, yy, bo coś tu może będę kombinował, żeby tu jednak wrony czy ten nie zaglądały. Yy, ponieważ no szkoda mi ich, a tak naprawdę to mówię, wczoraj miałem akurat przykład jak na małego kurczaczka z tych tutaj podrostków małego. Próbowało wlecieć, a no nie będę ryzykował. Za dużo już straciłem, więc nic nie będę ryzykował. Klatki powstały też nie dlatego, że nowe króliki czy coś, tylko pamiętajcie, Tosia urodziła. Jej dzieci za dwa tygodnie będą miały przeprowadzkę.
Zanim przyjadą po nich nowi właściciele, bo już chciałbym zaznaczyć, że nie ma nic. Nie wiem w ogóle jaka płeć, ale ogólnie wszystkie są pozarezerwowane, zajęte, więc będzie trzeba je przeprowadzić. Na pewno zabrać mamusi, dać odpocząć. Choć maluchy nie widzę, żeby były jakieś dręczące ją i tym podobne. Bardzo grzeczne są. Łakomczuszki dostały inną paszę tym razem. I moje kochane króliki stwierdziły, że sam se ją jedz. <laughs> Czyli nie przepadają za nią. Jak widać, pupilki są naprawdę śliczne. Fajne, puszyste. O, macie już naprawdę duże też zresztą, ale mówię, one mają dopiero sześć tygodni. W wieku ośmiu tygodni zostaną przeniesione i po prostu dlatego, że tak miałem wolne, wykorzystałem to i wybudowałem nowe klateczki. One mają tak, wysokość około pięćdziesiąt pięć centymetrów. Tak musiałem zrobić, bo mi trochę blokował ten dach. Eee, głębokość sześćdziesiąt pięć dokładnie, albo sześć, sześć, siedemdziesiąt. Eee, że tak powiem, ja bardziej bazowałem na deskach niż na rozmiarach, ale żeby te minimalne rozmiary były. No i oczywiście są większe, bo one mają sto dziesięć długości. I tak, tu powstały to, żeby po prostu miały takie schronienie przed słońcem, przed, przed wiatrem, albo też czy Tosia, bo nie wiem, czy tu ostatecznie też Tosia nie będzie mieszkała, bo młodzież raczej zostanie przerzucona tutaj na te oklatki. Ja sobie pogarniam, jak będę miał czas, <laughs> czyli może w czwartek poogarniam tutaj, bo tu też muszę poczyścić i wtedy po prostu zostanie tu, gdzie Bella była. Bella w tej chwili jest tutaj. I gdzie są te kurczaki, tam będzie przeniesiona młodzież, a tu właśnie prawdopodobnie będzie lokum Tosi, ale na pewno mówię kwoki, nie wiem, czy tej kwoki z kaczkami, czy nie. Tak to wygląda. Ja oczywiście człowiek, który nie marnuje rzeczy, wykorzystywuję to, co jest, czyli ściana jest z papugarni, a ta ścianka jest z tamtej klatki. Trzeba zaoszczędzać materiał. Tu zrobiłem już całkiem inne drzwiczka, mniejsze, po prostu bardziej stabilne. Ta klatka też myślę, że będzie później przerobiona, sam ten przód. Nie mówię, że te, jak ja to mówię, te boki, ale po prostu te drzwiczki może z czasem przerobię, bo tak tutaj to jest taki w sumie magazynek, e, trzymane coś dla królików i tak raczej pozostanie, bo to jest akurat dobre do tego miejsca, nie muszę nigdzie łazić. E, klatki są zrobione tak, tu tym razem nie postawiłem na zasuwki, bo szczerze mówiąc jestem trochę z nich niezadowolony, tylko na haczyki. E, po prostu będę robił tak, o, tu właśnie Krzysiek jego konstrukcję, tu zrobił trochę za ciasno, ale to tylko ta jedna, wystarczy podnieść i będzie git. E, że tak jak robię przy bojlerach, że tam jest drucik, jest zasuwana, zaplątywane w razie wiatrów czy coś, ale myślę, że nie otworzą, e, szczególnie jeśli kwoki, to takie właśnie powstały trzy apartamentowce.
Piękne, fajne, duże. Myślę, że to fajne miejscowa jest i będzie świetnie dla nich. No oczywiście wiadomo, wyposażenie, jeżeli to będzie później ostateczne dla królików, to wszystko. Eee, tu właśnie też ta siatka z tego powodu, że tu na wodę, czy tutaj tej właśnie wodę tak próbowałem, to tutaj fajnie butelka wchodzi i się trzyma po prostu na tej wysokości. Yy, ale to mówię, zobaczymy. Powstać musiała właśnie ze względu na młodzież i czy też mówię, no w tej chwili no te kwoki niestety biedne przez naturę muszą być chronione. Innego wyjścia nie ma. E, czy też właśnie tą kwokę z kaczuszkami przenieść, no będę kombinował. Yy, bo paskuda, no to wiadomo, paskuda to co ma, to mu starczy w zupełności, yy, ale po prostu chodzi o to, że paskuda i tak lata na dworze, więc, yy, więc tu nie ma co kombinować. Ale tak, moi drodzy. Ktoś tam kiedyś się pytał, czy Lusia urodziła. Tak, Lusia już urodziła dosyć dawno, no miesiąc temu, pięć tygodni temu. Cztery maluchy, zrobiła to w sumie tak trochę ja o tym w sumie pogubiłem się, kiedy ona będzie rodzić i pewnego dnia zaszła rano bez brzucha. Znaczy nie, rano była z brzuchem na śniadaniu, a jak byłem po południu już, to już brzuszka nie było i okazało się, że ma cztery maluszki. Ale, żeby nie było tak pięknie kolorowo, w tym roku coś się zemściło. W niedzielę, wrócą, wracając z pracy, poszedłem jak zwykle nakarmić koty, bo u mnie obrządzeniem zajmuję się ja, więc mimo wszystko, wracając koło dwudziestej pierwszej, koty musiały dostać swoje jedzenie i tam kurczaki, kwoki i tym podobne. Maluszki były o górę, one już ogólnie chodziły, chodzą. Poszedłem po wolierę i nagle usłyszałem wielkie darcie się kota, znaczy dokładnie yy, Luśki. No niestety zdarzyła się tragedia. Ja w sumie dzień wcześniej widziałem tego kocura. Obcy kocur niestety pojawił się w ekipie i nie udało się uratować dwóch maluszków. Yy, Pierw sobie plułem w twarz, że nie, nie zajrzałem tam wcześniej. Ale z drugiej strony, jakbym nie zajrzał tam w ogóle, czy nie poszedł nawet wieczorem, mm, albo przyszedł później, mogłoby się skończyć tak, że niestety by nie było żadnego malucha. Po prostu kocur próbował wywołać ruję i niestety robi to tak jak trochę w naturze w dziczy. Yy, próbuje zabić nie swoje młode. I tu taką w ogóle mam info. Powiedzcie mi, dlaczego kotka zakopuje od tych dwóch dni jedzenie? Nie wiem, czy to nie chodzi o to, żeby próbuje zakryć yy, dowody, że tu są jakieś koty, jedzenie czy tym podobne, bo ona ogólnie, maluchy są tutaj przeniesione. Bo urodziła tak jak w tamtym roku, tak jak w tamtym roku, w tym swoim starym miejscu yy, i po prostu zakupuje wszelkie jedzenie jak jest. A tak w ogóle, yy, jakbyście zauważyli, yy, maluchy yy, są połączone z Patrycji. Tu są moje te wypierdki, te ajami, cemani są jednak dwie pary. Yy, ale dobra, przechodzimy do meritum. Uratowały się dwa kotki, udało mi się je uratować.
Zaraz je ła, pokażę. A ja! A przepraszam. <laughs> Przepraszam, przeszkodziliśmy w bardzo intymnym rzeczy. Tak, Lusia właśnie karmi maluchy. Właśnie, patrzcie, zobaczcie. Ona tu wszystko pozakopuje. To dostała świeżo przed chwilą, więc... E, ten, no zakop... Karmi je. Ja chciałem wam je pokazać, jak zrobić piękny widok. E, ale no chyba nie pokażę. Bo tak jak mówię, ona je, je zakryła. Dobra. Pokażemy. Yy, kury mi przeszkadzają. Został czarnuszek. Ten o, wypierdek mały czarny i tu taki coś w stylu luny. To z białymi łapkami, pi, pi, pi. Obydwa mają już nowy dom. Prawda, maluszki? No tak, ja, ja, ojoj. Maluchy. No tak, też biedna, tęskni za pozostałymi, co nie? Nie dziwię się. Traumę mi tu przeżyła. Więc maluchy są tutaj. I tak jak mówię, ona je bardzo rzadko, że tak powiem, odwiedza, tylko na karmienie. No ale w sumie słusznie. Maluchy są bardzo fajne, towarzyskie. Tak naprawdę te, co odeszły, były bardziej. Ale... Ale co? Ważne, że są to, co są. Maluszki moje kochane. I dlatego, tak jak mówiłem wczoraj, nie za bardzo miałem nastrój na jakąkolwiek rozmowę, bo niestety maluchy mi odeszły na rękach. Eee, no i poświęciłem się budowie, więc to tyle. Eee, hashtag na dziś to kotełki. Albo kotki, tak jak to mówi. Dajcie znać, czy mieliście też taką sytuację. Od kogoś tam słyszałem, że były, ale po prostu w młodym wieku. Te kotki już mają pięć tygodni i po prostu jestem zszokowany. Mamusia też była. Niestety chłopaki typu prezes i Maniek zostali przegonieni ze stodoły. Nie widzę ich. Znaczy już się pojawił prezes i już widzę Luśka spokojna. Maniek został przegoniony automatycznie. No po prostu chyba zostaje trauma do kocurów. No, lulula. Dobra, żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miau.